Duszność tak naprawdę to subiektywne odczucie braku tchu. Nas w astmie interesują duszności typowo astmatyczne, w którym pacjent ma problem z oddychaniem, przez to układ jest taki, że ten objaw wywołuje u niego lęk, czasami nawet panikę, już pomijając niedotlenienie organizmu i potrzebę spokojnego nabrania powietrza. Z tego powodu pacjenci bardzo często szukają leków, które są tak zwanymi lekami ratunkowymi, czyli takimi, które przyjęte nagle dadzą im ulgę.
Pacjenci często reagują i stosują właśnie różnego rodzaju szybkie, szybko działające leki, nie z potrzeby, a z lęku, aby właśnie nie doprowadzić do tego strachu, który absolutnie z, z perspektywy psychologa, który specjalizuje się w chorobach przewlekłych, rozumiem ten mechanizm. Ten lęk jest tak trudny, ten lęk jest tak trudny do udźwignięcia, do poradzenia sobie, że działamy bardzo kompulsywnie.
Efekt tego leku jest w granicach trzech do pięciu minut, więc po przyjęciu pacjent oczekuje szybkiej poprawy i jest pewny, że ten lek, który przyjął, jest lekiem działającym. Natomiast na pewno jest to w tej chwili niezgodne z naszą nowoczesną filozofią leczenia astmy. Bo nowoczesna filozofia leczenia astmy to jest zapobieganie, to jest doprowadzenie do pełnej kontroli, do sytuacji, w której pacjent w zasadzie tak jak każdy z nas niechorujący na astmę oddycha, tyle że musi przyjąć odpowiednio ustawione przez lekarza wcześniej leki. Można by było powiedzieć, że dobra kontrola leczenia astmy to taka sytuacja, w której pacjent nie widzi różnicy między sobą a osobą zdrową. Ta różnica polega tylko na tym, że musi rano odpowiednio przyjąć swoją dawkę leków, ewentualnie wieczorem drugi raz. Że może ma w kieszeni dodatkowy lek, który by go zabezpieczał przed dusznością, jeżeli by takowa przez przypadek przyszła.
Bardzo istotne jest to, aby pacjent do konsultacji z lekarzem się przygotował. I to przygotowanie polega na tym, aby w ogóle wcześniej opisać, zobaczyć, jak często występują takie ataki, co mi dokładnie dolega, jak długo trwają, co mi w danej sytuacji najbardziej pomaga. Rozpisanie tego, prowadzenie takiego dzienniczka e, i również zapisanie swoich pytań, ta konsultacja medyczna, lekarska jest wtedy bardziej taka e, Doskonała, bardziej można jakby tutaj zobaczyć i spojrzeć na cały obraz kliniczny pacjenta.
Lekarz powinien sprawdzić kilka podstawowych rzeczy. Po pierwsze, czy pacjent na tych dawkach leków, które na dzień dzisiejszy przyjmuje, potrzebował wziąć jakiś lek dodatkowy. Jeżeli pacjent miał duszności, to powinien powiedzieć ile, ile na dzień, ile na tydzień, ile na dwa tygodnie, bo w zależności ile będzie miał na dwa tygodnie, od tego będzie zależało, czy astma jest kontrolowana, czy nie w pełni kontrolowana. Pacjent powinien powiedzieć, jak znosi wysiłek fizyczny. Czy jest w stanie pokonać jakiś wysiłek, czy po wysiłku dostaje duszność. Pacjent powinien powiedzieć, czy ma przebudzenia nocne z powodu duszności astmatycznej. To wszystko są takie dla nas podstawowe informacje, które zbieramy po to, żeby powiedzieć, ten pacjent ma pełną kontrolę astmy, ten pacjent ma niepełną kontrolę astmy, a ten pacjent w ogóle jest niekontrolowany. My zakładamy, że każdy moment, kiedy pacjent prawidłowo ustawiony przewlekle, biorący regularnie leki, jeżeli pacjent widzi, że przychodzi jakaś duszność i musi dodatkowo przyjąć lek, to jest dla niego żółte światło. Jeżeli zdarza się to kilka razy dziennie albo codziennie po kilka razy, to to już jest czerwone światło, czyli to jest informacja, że on powinien trafić do lekarza po to, żeby nie leczenie rozszerzające, te, które ratuje go, o którym w tej chwili mówimy, na krótki okres czasu, daje efekt, tylko żeby lekarz zmienił na tyle terapię, aby ta terapia przeciwzapalna, która leczy jego chorobę, była ustawiona na wyższym poziomie.
Przyzwyczajenie jest w ogóle największą pułapką zarówno leczenia, ale także wspierania pacjenta, który zmaga się z chorobą przewlekłą. Mówimy tutaj o astmie i często rodziny pacjentów myślą sobie, no skoro jest chory, to tak ma i tak będzie. Co też znowu zagłusza nam spojrzenie na pacjenta z perspektywy, no dobrze, jest choroba, ale jak możemy temu pacjentowi pomóc, aby jego leczenie było jak najlepsze, jak najbardziej skuteczne.
Otoczenie może nas troszeczkę dopilnować do tego, że leki przyjmowane dwa razy dziennie to leki przyjmowane dwa razy dziennie, że leki przyjmowane raz dziennie to leki przyjmowane raz dziennie. Że jeżeli otoczenie widzi, że jednak wejście na drugie piętro powoduje u nas świst oskrzelowy i trudności w oddychaniu, to znaczy, że może ma rację, że to, że my tak, że dam radę na te drugie piętro wejść, to nie do końca jest jeszcze ten moment, w którym uważam, że mam dobrą kontrolę nad chorobą.
Tutaj tak naprawdę mówimy o tym wielowymiarowej tak naprawdę psychoedukacji i wsparciu zarówno dla pacjenta, ale także dla bliskich, aby zrozumieć, na czym polega tak naprawdę bycie tym dobrym wsparciem, tym mądrym wsparciem w leczeniu.
Dzisiaj dzięki temu, że stosujemy nowoczesne glikokortykosteroidy wziewne połączone z lekami długo działającymi, Pacjent w ciągu dwunastu do dwudziestu czterech godzin jest zabezpieczony przed jakimś atakiem duszności, który kiedyś by się normalnie zdarzył, ale teraz przy przyjmowaniu tych leków się nie zdarza. Co więcej, wszystkie badania mówią również o tym, że stosowanie tych leków regularne, prawidłowe, daje nie tylko efekt taki, że pacjent nie ma duszności, ale okazuje się, że sumaryczna dawka glikokortykosteroidu, które on musi przyjąć w ciągu roku, jest mniejsza dzięki temu, bo jest też mniej zaostrzeń. Ilość hospitalizacji jest mniejsza. Czas do pierwszego zaostrzenia jest dłuższy, czyli praktycznie pacjent ma same plusy.
Rozwój medycyny pozwala nam na to, aby pacjentów leczyć dobrze, skutecznie i długoterminowo, po to, aby także nie tylko mm, jakość życia pacjentów się poprawiła, ale także stan emocjonalny, który akurat w obszarze astmy ma ogromne znaczenie.